5 kwietnia w Miejskim Centrum Kultury odbył się 12. Powiatowy Festiwal Piosenki o Zdrowiu, organizowany w ramach obchodów Światowego Dnia Zdrowia 2019. Organizatorem konkursu był Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny, a współorganizatorami Miejskie Centrum Kultury, Polski Czerwony Krzyż oraz Gmina Skarżysko Kamienna. Honorowy patronat nad tym wydarzeniem objął prezydent Skarżyska Konrad Kronig i starosta powiatowy Artur Berus. Celem konkursu było zwrócenie uwagi dzieci i ich opiekunów na tematykę zdrowia, aktywności fizycznej, zbilansowanej diety oraz propagowanie działań prozdrowotnych w środowisku przedszkolnym i szkolnym. Uczestnicy mieli za zadanie przygotowanie wraz z opiekunami utworów muzycznych o tematyce zdrowotnej oraz nawiązujące do aktualnego hasła roku Uniwersalne ubezpieczenie zdrowotne. Rywalizacja konkursowa odbyła się w dwóch kategoriach: przedszkola i szkoły podstawowe. Każdy z występów był wyjątkowy i wysoko oceniany zarówno pod względem walorów artystycznych, jak i edukacyjnych. Utwory wykonane przez dzieci promowały zdrowy styl życia, a widowni dostarczyły wiele dobrej zabawy. Komisja konkursowa w składzie Ewa Krakowiak, dyrektor Szkoły Muzycznej w Skarżysku, Katarzyna Piwnik, pracownik Miejskiego Centrum Kultury, Urszula Wiśniewska i Agnieszka Perkowska, pracownice Urzędu Miasta w Skarżysku, doceniła ogromny trud opiekunów zespołów włożony w przygotowanie dzieci do występów oraz wielkie zaangażowanie wszystkich grup artystycznych. Wszyscy uczestnicy festiwalu otrzymali nagrody rzeczowe ufundowane przez gminę Skarżysko.